Witam wszystkich w moim kolejnym filmie, mam nadzieję dosyć ciekawym. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć, przynajmniej w części, na bardzo często pojawiające się pytanie, jaki zastosować kabel antenowy. Wiele osób, zwłaszcza początkujących, ma tutaj dylemat, wielki wybór kabli, nie do końca zrozumiane zagadnienie, no i czasami mamy problemy. Tutaj w tym filmie skupię się na kablach do zastosowań na wyższych częstotliwościach, czyli w paśmie 2 metry 70 cm, ponieważ te parametry, właściwie jeden parametr, który tutaj będę mierzył, no w przypadku częstotliwości krótkofalowych ma dużo mniejsze znaczenie, tam troszeczkę inne rzeczy są ważne. No a więc co zrobimy w tym filmie? Chciałbym Wam pokazać, a właściwie żebyście usłyszeli, jak wygląda różnica w odbiorze przy zastosowaniu różnych rodzajów kabli, w różnych długościach i przy różnych częstotliwościach. Tak jak powiedziałem, skupimy się na dwóch pasmach, czyli na 2 metrach, gdzie częstotliwość testowa będzie 145 MHz i 70 cm, czyli 435 MHz. Co będziemy testować? Co tutaj nas interesuje? No, najważniejszym parametrem tak naprawdę dla naszych zastosowań zarówno amatorskich, jak i nie tylko, jest tłumienie kabla. Od tego zależy, co usłyszymy, jak daleko dolecimy, jak nasze urządzenie będzie pracowało. Oczywiście wiele innych rzeczy też jest ważnych, ale tak jakby tutaj nie będę ich poruszał. Kwestia wytrzymałości mechanicznej, odporności na warunki, tłumienia ekranowania i tak dalej, i tak dalej. To są zupełnie inne zagadnienia na inny film. Chcę, tak jak powiedziałem na początku, abyście usłyszeli różnice w różnych kablach, długościach i częstotliwościach, na których one są stosowane. Tutaj przykładowo w wyszukiwarce szliśmy na kable koncentryczne i jak widać jest ich bardzo dużo. Ja w tych swoich testach chcę się skupić na czterech, wydaje mi się, najbardziej popularnych kablach na naszym rynku i w naszych zastosowaniach. Czyli po pierwsze, znany nam wszystkim rg58. Bardzo często pytanie pada, czy można go stosować, jak, czy jak mamy 40 metrów do anteny, to możemy taki kabelek wrzucić, bo one są tanie. Wersja rg58 mil, czyli cynowana miedź w tym wypadku, są jeszcze wersje z aluminium i tak dalej, ale ich parametry są w miarę zbliżone przy tych zastosowaniach i tym teście, co ja robię, nie mają one większego znaczenia, te różnice. Następnym kablem jest kabel H155. Pewnie wszystkim znany, gabarytowo podobny do rg58, natomiast technicznie już jest dużo lepszy. Tutaj pokazuję, tak w skrócie, nie odnoszę się do nich, ale w skrócie pokazuję tabelę, na podstawie których wszystkie wyliczenia i pomiary są robione. Kolejny kabel już z tych takich trochę lepszych to jest rf7 i jeszcze jeden kabelek, który tutaj będziemy testowali. To kabel, no już taki naprawdę fajny, rf10. Też u nas dostępny. Bardzo podobny do kabla h1000. Przechodzimy do samego testu. W tabelce tutaj widzimy już wyliczone tłumienności dla pasma 2 metry i pasma 70 cm na częstotliwościach, które będę tutaj testował. I tą tabelką się będę posługiwał przy pomiarach i ustawieniach w tym teście. Od razu zaznaczam, że to nie jest fizyczny test, w którym podpinam takiej długości odcinki kabla. Jest to symulacja, gdzie w tor pomiędzy odbiornikiem a generatorem odpowiedniej wartości tłumik jest wstawiony, którego tłumienie odpowiada wartości z tej tabeli. Sam test będzie wyglądał tak, że będziecie widzieli ekran, gdzie urządzeniem odbiorczym jest SDR Play. Będzie informacja w prawym dolnym rogu, co jest w tej chwili testowane. Test będziemy zaczynać od sygnału tak jakby bezpośredniego na odbiorniku, czyli bez żadnych kabli, i potem po kolei będziemy podłączać 20 metrów, wszystkie 4 kable, potem 40 metrów, wszystkie 4, 80 metrów i tak dalej w następnym paśmie. Będzie informacja pisemna na ekranie, że zmieniamy długość kabla, a to, co w danej chwili jest i jaki sygnał słyszymy, tak jak powiedziałem, w prawym dolnym rogu, także na to trzeba zwracać uwagę. I na początku i końcu testu dla jednego kabla i odcinka będzie sygnał bezpośredni, czyli bez żadnego kabla, żeby zobaczyć, jaka jest różnica w odbiorze. Sygnały, nazwijmy wejściowe, które będę podawał przed kablami, są różne dla różnych testów, z tego względu, że jak już tu widzicie w tabelkach, zakres tłumienia na różnych częstotliwościach jest różny, więc trzeba było takie dobrać, żeby te różnice były zauważane. Także przechodzimy do testów.
Ustawcie sobie odpowiednią głośność, najlepiej na słuchawkach, żeby zauważyć te różnice. I po testach opowiem kilka wniosków i spostrzeżeń i moich tutaj praktycznych doświadczeń odnośnie stosowania różnego rodzaju kabli koncentrycznych. Także zapraszam do oglądania i słuchania.
A więc jesteśmy już po testach. Myślę, że ciekawie było posłuchać tych różnic, że każdy zauważył i już pewnie swoje wnioski ma. Wszyscy, co uważnie posłuchali i obejrzeli ten test, no pewnie już sami doszli do wniosku, że stosowanie kabla tego, o którym na początku wspominałem, czyli rg58, do instalacji antenowych, no prawie można powiedzieć mija się z celem. Jest to kabel, tutaj widzimy, tak cienki, o dosyć dużym tłumieniu. Głównie nadaje się do połączeń krótkich, do anten samochodowych, jest wygodny, miękki i w takich zastosowaniach go najczęściej widzimy. Natomiast w przypadku instalacji antenowych, stacjonarnych, zwłaszcza powyżej 10 metrów, no widzimy, że tłumienie jego jest na tyle duże, że jego stosowanie mija się z celem, zwłaszcza w paśmie 70 cm. Pytanie więc, jaki kabel należy stosować w zależności od tego, jaką mamy długość kabla, co chcemy słuchać i tak dalej. To już każdy musi sobie sam na to pytanie odpowiedzieć. A pytanie brzmi, na jaką utratę sygnału i mocy możemy sobie pozwolić. Tutaj widzieliście i słyszeliście, jak to się objawia przy słabszych sygnałach, przy którym tłumieniu, jak nam pogarsza się odbiór lub całkiem znika. Ja we wszystkich instalacjach standardowych, niewyczynowych, bo to już zupełnie inny temat, przyjąłem taką zasadę, że maksymalne tłumienie, jakie dopuszczam, to jest około 3 4 dB. I tak staram się dobierać kabel, aby te tłumienie w całym zakresie, w którym będę to używał, nie przekraczało tych wartości. Tak jak mówiłem, mierzyliśmy tylko jeszcze pasmo 70 cm dla tych, którzy pracują na 1,2 giga, czy dla miłośników na przykład odbioru sygnałów transponderów samolotów, gdzie to jest pasmo też ponad 1 giga, częstotliwość ponad 1 GHz. No te tłumienie ma wtedy jeszcze większe znaczenie, więc musielibyśmy zobaczyć w tabeli, jaki kabel przy tej naszej długości, jakie będzie miał tłumienie i jak zastosować. Już jak widzimy, nawet rf10 przy 40 metrach ma tłumienie 3 dB na 70, czyli w tych pasmach wyższych prawdopodobnie miałby około 6. No, czyli też dosyć dużo. No, 40 metrów to jest długa instalacja, rzadko kiedy tak się zdarzają, ale czasami bywa konieczność czegoś takiego założenia. Czego w tym filmie nie zobaczyliście i w tym teście? Tego, że te tłumienia, które tutaj mamy i pogorszenie odbioru działa również przy nadawaniu. To nie jest tak, że przecież to działa tylko w jedną stronę. Nie, nie. Z drugą stronę mamy taką samą wartość tłumienia, a efekty, no jakie to są efekty? Tak pokrótce. Jeżeli mamy tłumienie rzędu 3 dB, wtedy przy nadawaniu mocą powiedzmy 50 W, w antenie mamy połowę tej mocy, czyli 25 W. Czyli 25 W tracimy w kablu. Teraz pomyślcie, jakbyśmy mieli kabel rg58, 10 metrów, to jest 3,8 dB w tym paśmie, dajemy 50 W, 25 W tracimy na 10 metrów kabla. No niezła żałka się robi. W przypadku, kiedy nasza instalacja ma tłumienie 6 dB, do nadajnika, do anteny, przepraszam, z nadajnika dociera tylko 1/4 mocy. Czyli w przypadku, gdybyśmy nadawali mocą 50 W, przy antenie mamy 12, czyli 30, prawie 38 W wydziela się w przewodzie. I to już są spore, spore moce. Jeżeli weźmiemy tu na przykład tłumienie 10 dB, no to już tylko 1 dziesiąta. 1 dziesiąta mocy, która wychodzi z nadajnika, dociera do anteny. Także w przypadku nadawczych urządzeń również to tłumienie ma takie samo znaczenie. Także to tyle w tym filmie. Myślę, że sporo się wyjaśniło i będziecie wiedzieli teraz, jaki kabel kupić, żeby było dobrze, a jednocześnie nie przepłacać. Przypominam, ja stosuję zasadę do 3 dB tłumienia. Wszystkie parametry kabli są w kartach katalogowych, także wiemy, Jak to obliczyć? Tłumienie przeważnie podawane jest na 100 metrów, także to jest najprostsza matematyka. Jeżeli wiemy, ile chcemy, ile potrzebujemy kabla do naszej instalacji, możemy sobie dla każdej częstotliwości te tłumienie obliczyć i dobrać najbardziej odpowiedni kabel, tak żeby było dobrze i za rozsądne pieniądze. Dziękuję za uwagę. W razie pytań zapraszam do stawiania wiadomości na moim profilu na Facebooku, ewentualnie na Instagramie lub kontaktów przez e-mail. Jeżeli chcecie jakieś inne tematy, żeby były poruszone, także też tam piszcie. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.